Siemaneczko widzowie, jak widzieliście na poprzednich ujęciach, dzisiaj sprzedawałem belę, ale kurde już pieniążki się rozeszły, długo się mnie nie podtrzymały za te baloty. Dzisiaj byłem w Zambrowie, tutaj do tego pacjenta to przejdziemy za moment, ale byłem w Zambrowie po półoś do manitki, całą kompletną z krzyżakiem. Zresztą pokażę, leży i uszczelniacz na krótką półoś. Do rzeczy, co się stało? Mówiłem, że ten przegród jest przegub krzyżaki walnięte, ale nie mam czasu tutaj, to znaczy nie mogę sobie pozwolić na to, żeby manitka dłużej stała, to musi być szybka naprawa, więc wziąłem całą półoś. No kosztowało to drożej, nie ukrywam, ale żeby to zrobić, tak będzie najszybciej, bo byłoby taniej wyciągnąć półoś, rozebrać, wziąć te krzyżaki, jechać z tymi krzyżakami, dopasować takie same, założyć nowe, ale to 2 dni przestoju w moim przypadku byłoby dla tej maszyny. Ja to w dzień czasu bym nie ogarnął, plus ten dobytek co mam, więc no cóż, no niestety, bo mechanik nie ma czasu, nie można się do niego dodzwonić, a maszyna mi jest potrzebna na wczoraj, bo jest kupę na nią roboty. Po pierwsze tą słomę zaległą przywieźć i po drugie zaczynać obsypywać zbiornik gnojowicy, zaczynać kontynuować obsypywanie. No i jeszcze oborniki w międzyczasie. No i do lasu, jakby się jakaś pogoda ładniejsza zrobiła, to też trzeba byłoby już w końcu się wybrać i wyjechać, bo już topili. A za mną jest John Deere i przechodzimy sobie do John Deere'a. Miałem chwilę, to otworzyłem maskę, zobaczyć jak tutaj do tego alternatora się dostać. Bo jest alternator, coś za niskie napięcie ładuje, więc zawiozę go do sprawdzenia. Może jakaś pierdółka, może gdzieś jakiś bezpieczniczek, pstyczek, nie wiem. Ale to trzeba będzie na spokojnie przejrzeć. Temat jest taki, nie wiem jak się kurde ten napinacz luzuje. Jakby ktoś podpowiedział, bo to chyba na tym się ten pasek cały luzuje, bo tutaj druga to jest rolka chyba tylko prowadząca. O, widać ją kawałkiem. I tutaj nie widać, żeby była jakaś możliwość regulacji. Bardziej bym się na to nastawiał. Ale nigdy ja tego nie robiłem, szczerze. I jak ktoś co to robił, jakby mi wskazówek udzielił, to bym był bardzo wdzięczny, to by mi było łatwiej, bo to bzdura, wyjąć alternator, tak, zawieźć go do sprawdzenia, ewentualnej naprawy, założyć i umyć ciągnik i wraca na OLX-a.
Fajny ciągniczek, szkoda mi się z nim będzie rozstawać, ale no niestety prawo ekonomii jest silniejsze niż sentymenty. No druga kwestia, no do czego mi taki ciągnik byłby? Do wozu paszowego. A ten jest deczko przywysoki. No i z drugiej strony no to szkoda takiego ładnego, gładkiego ciągnika go zapiąć do wozu na stałe. No niby Masej jest na razie. I Masej by tam jeszcze troszkę pochodził, ale dobrze byłoby mieć coś drugiego w zanadrzu. No nie wiem, zobaczymy, jak wyjdzie. Jak uzyskam kwotę za niego taką, jaką wsadziłem, to oddam, a jak nie, to zostanie i przyszłościowo do wozu będzie ciągnik i tyle. Prosta piłka, nie ma co tutaj dużo się zastanawiać. W sumie tak patrząc na niego może i tak trzeba będzie zrobić. Bo tutaj wszyscy mi w domu mówią, żeby nie sprzedawać, tylko ja się tak uparłem nad tą sprzedażą nieszczęsną. A póki co u mnie zrobił 750 motogodzin i pierwsza awaria alternator. Czyli taka w sumie pierdóła. Więc co, jutro będzie rzeźbienie na warsztacie. Najpierw trzeba ogarnąć półoś, a dzisiaj idę ogarniać rzeczywistość, bo jak nie było mnie, jak pojechałem po części, w sumie jak już wyjeżdżałem, zbierałem się, to przywieźli pasę i trzeba to wstawić i brać się za obrządek, bo jest już godzina 16, czyli zrobiło się późno. Jeszcze nie wiem, czy dzisiaj nie będę wozu dla jałówek musiał mieszać, ale z tego, co wcześniej widziałem, to chyba raczej nie. To wracamy do nurskiego monologu wieczornego. Na wstępie chciałbym się troszeczkę odnieść do wczorajszego materiału o tej dezinformacji szerzonej w mediach przez jednego z influencerów, że tak to nazwę. No kto nie widział, to zapraszam, żeby wrócił do materiału o dzikim trenerze i jego wizji mleczarstwa. Dlaczego wracam? Bo chcę podziękować wszystkim twórcom internetowym, którzy podjęli ten temat równie ze mną, tak? Może ja tak, nie wiem, czy ja to zacząłem, czy ktoś wcześniej przede mną publikował, ale dzisiaj zobaczyłem, że masa właśnie jest tutaj grono odzew, można powiedzieć, ze strony rolniczego świata internetowego. Przez twórców, kurczę, poruszyli ten temat, szczególnie na TikToku, także Wam szczególnie dziękuję, bo trzeba po prostu walczyć z ową dezinformacją. To nie chodzi o to, że jakieś korzyści z tego czy coś wynikają, ale po prostu jeżeli jest szerzona nieprawda, trzeba ją kontrować jak najszybciej w zarodku, żeby to się nie rozprzestrzeniało, żebyśmy jako grupa rolnicza nie byli po prostu traktowani przedmiotowo z góry stereotypami, że po rolniku można sobie jechać, <laughs> rolnik to głupi chłop, tak, za przeproszeniem, nikogo nie obrażając, ale jeszcze u niektórych widzę funkcjonuje taki stereotyp.
I po nim można jechać, bo on i tak się nic nie odezwie i wszystko. Także dziękuję tym, którzy podjęli ten temat i ci, którzy nie podjęli, no to niech wypowiedzą się w tym tonie, bo w kupie siła. Pokażmy, że jesteśmy jednością i z nami nie ma żartów. I tu nie chodzi tylko o branżę mleczną, tu chodzi o cały sektor rolno-spożywczy, bo taką, jaką my jakość produkujemy, to nie jedna część świata może nam pozazdrościć. Bądźmy szczerzy. U nas tutaj nie ma lipy, że tak to powiem. Wszystko jest według odgórnie narzuconych, wyśrubowanych standardów produkowane. Od powiedzmy ziarenka poprzez marchewkę, kapustę na produktach pochodzenia zwierzęcego, takich jak jaja czy mleko, mięso, kończywszy. Także to by było tyle ode mnie, jeżeli chodzi o takie podsumowanko. No i cóż, dzisiaj dzień w trasie, tak, zabiegany. Najpierw rano załadowałem belem jednemu klientowi tu z okolicy i drugi widzu ode mnie też niedaleko obejrzał moje filmy, że mam belę na sprzedanie. Przyjechał, dogadał się dzisiaj, odebrał pierwszą partię na próbę. Aż sam jestem ciekaw, zaraz do niego zadzwonię, czy napiszę, jak tam ta lucerna wypadła, bo ja jeszcze w życiu lucerny w bele nie robiłem. I załadowałem mu troszkę mokrzejszej, trochę suchszej, żeby miał chłopak porównanie i powiedział, co jest lepiej i jak. I na przyszłość będzie lekcja, jak to robić, bo jak dobrze pamiętacie, w tym roku lucerna wcześniej wyrosła, drugi pokos niż trawy, dużo wcześniej i musiałem to kosić wcześniej, a jak skosiłem wcześniej, no to już później każdy kolejny odkos, niestety pokos po prostu odrost leciał szybciej, nie zgrywało mi się to z trawami, dopiero przy czwartym przytrzymałem, żeby razem z trawami to bujnąć, tak to wyglądało. I nie oszukuję, dlatego była lucerna w bele. No mi tutaj skarmiać te bele nie chce się, powiem szczerze, że się nie chce, a parę grosza dodatkowego jak wpadnie, no to zawsze wpadnie. Jutro na warsztat jedziemy z Manitką. Od rana srogo się brać, jak najszybciej. Jeszcze tutaj taki znajomy mechanik chce podjechać do mojej Valtron, tam ma z inną Valtron problem. I chce podjechać, zobaczyć, jak tam z przednim womem jest podłączenie. I jeżeli mi tam nie będzie szło, no to pomoże troszeczkę w tej wymianie. No powiem szczerze, sam bym się tego nie podrywał na to. Może nie jest to jakaś skomplikowana czynność, ale no wiecie, jak się tego ktoś nie robił, to no trudno do tego podejść. Tylko ja po prostu mnie to zmotywowało to, że ja zawsze lubię, jak przyjeżdża mechanik, stać i podglądać, jak to wszystko jest zbudowane, jak się rozbiera. I już niejednokrotnie widziałem, jak ta zwolnica była zdejmowana i też pomagałem przy zakładaniu. Także tutaj wszystkie, można powiedzieć, tajniki już mniej więcej w głowie mam. Wiem, Od czego zacząć, tak? I pomalutku, pomalutku sobie będę dłubał. Mam nadzieję, że tutaj mi się to uda. I też właśnie wziąłem już, trudno, odżałowałem całą półoś, jak widzieliście, kompletną kupiłem, żeby nie bawić się w tą wymianę krzyżaków, no bo to są dodatkowe godziny, można powiedzieć minuty na warsztacie, a tego czasu no, przy tych zwierzętach nie ma, a ta maszyna jest no tak kluczowa, że teraz się przyzwyczaiłem, że teleskop to jest jak bez ręki, bez ładowarki. Tutaj ja jestem jak dziecko we mgle. No można się ładowaczem posiłkować, ale no to nie jest to, tak? I chcę to po prostu przez dzień zrobić, ogarnąć, bo ładowarka mi jest już tak pilnie potrzebna do każdych robót. Co do John Deere'a, no to tutaj możecie śmiać czy nie, ale ja z takimi napinaczami nie miałem osobiście do czynienia. Jeszcze na epoce Ursusów się zatrzymałem, że to alternatorem się naciąg paska robiło, a tutaj jest troszeczkę bardziej skomplikowany, jeden pasek wszystko napędza. I tam są te rolki, napinacze, no tutaj wiecie, tam jest ciasno. Nie ma jak bardzo podejrzeć, żeby człowiek zwalił chłodnicę, to by już wszystko widział, co i jak, ale jak tego się nigdy w życiu nie robiło, no to słucham, może ktoś tam jakąś sugestię da, podpowiedź, a może gdzieś coś podlinkuje, jakiś, nie wiem, obrazek, film, żeby tutaj to zobrazować, schemat tego działania. Za to byłbym wdzięczny, tutaj też by mi się to przydało. I właśnie co do John Deere'a mam poważne rozterki, bo z jednej strony no taki ciągnik rezerwowy zawsze się przydaje, tak? Niejednokrotnie zeszły sezon mi pokazał, że tak nieraz ten John Deere uratował, można powiedzieć, pracę w gospodarstwie, bo coś się popsuło, wziąłem ten ciągnik i dalej kontynuowana była robota i nie było żadnych przestojów, nie było trzeba kombinować do tego, przepinać ten ciągnik, tamten, tylko brałem drugi i jechał. Ale z drugiej strony on no jednak jakąś tam wartość ma i ma tak stać tylko dla rezerwy, to tak troszkę szkoda. Do paszowozu, do starej obory mi się nie mieści, ale tam wiecie, to i tak będzie do przeróbki. Bardziej bym się skupiał tutaj na tym przejeździe, ale to też go mogę troszeczkę, można powiedzieć, udoskonalić, żeby Janka wjechała tędy. I tutaj przy okazji remontu starej obory, tutaj też chcę podnieść sobie, czyli ten, można powiedzieć, belek skuć i tam na końcu posadzkę, żeby obniżyć zjazd i wtedy BNK się mieściła, bo tam brakuje mi 7-8 cm, tak, żeby NK spokojnie wjeżdżała. No i by wtedy NK mogło być rezerwowym ciągnikiem do wozu. Ale też ten John Deere z drugiej strony, no mówię wam, no fajny ciągnik, zwinny, sprytny, też szkoda z nim się rozstawać, więc taki mam dylemat w głowie. Już tą cenę i tak po prostu za niego którą chcę uzyskać, zaoferowałem naprawdę niską, można powiedzieć, po koszcie zakupu, który mnie kosztował w Holandii. Już koszt transportu, koszt jakichś tam drobnych napraw, które były, no tam powiedzmy zbity klosz od lampy, no taki pierdółek parę, a i uszczelniacz na wałku WOMU, no tak bzdury, no. To już to po prostu biorę, a i elektryka, wycieraczki, no to takie trzy rzeczy i teraz alternator czwarty, no to to już biorę na siebie i ten transport, no bo to przez te dwa sezony to można powiedzieć, że na te naprawy to ten ciągnik i na ten no, transport zarobił. I chciałbym swoją kasę odzyskać, ale z drugiej strony, no kurczę, no trochę i szkoda. Zaczyna mi się robić szkoda. Dzisiaj na niego popatrzyłem, jak stoi w garażu, no jednak, kurczę, przyzwyczaiłem się i zawsze bezpiecznie się czuję, mówię, jak mam taki rezerwowy ciągnik, do którego i wóz podepnę w każdym momencie, czy inną maszynę, nawet pług on w tym sezonie ciągał przecież raz, nie wiem, czy pamiętacie, tam 2 hektary tata zaorał, jak ja do kuzyna pojechałem kukurydzę odwozić i duża Valtra poszła w odwozie, mała była wtedy do naprawy przeznaczona, nie wiem, czy wtedy ja ją odprowadziłem i czekałem na odbiór, czy jeszcze czekała tutaj na garażu. No i też właśnie miał swoją premierę w pługu, a to w agregacie uprawowym 6-metrowym też o dziwo dało rady, więc no mówię, wszechstronnie ciągnik może być wykorzystywany. I tak poniekąd może i chyba szkoda. Także nie wiem, czy już go chyba będę wstawiał. Co będzie, to będzie, niechaj zostanie. Plan był inny, ale powiem wam, że póki co nie ma co przesadzać, jest i tak za dobrze. Bo tak ekonomicznie patrząc, bo to tak można powiedzieć, że bezpiecznie, tak, dla zdrowego rozsądku, żeby został. Tylko ekonomia mnie tutaj ciśnie, że no 4 ciągniki na gospodarstwie to troszeczkę przesada. Jeden w wozie, jeden pomocniczy, jeden główny i ładowarka teleskopowa. Czegoż chcieć więcej, ale no chyba spokój będzie więcej wart niż te parę groszy, które za niego bym uzyskał. Także taka puenta dzisiejszego dnia, takie moje drobne rozkminy. Mam nadzieję, że nie zanudziłem. Poziom jakiś tam trzymam tych filmów. Niski to niski, ale zawsze poziom trzymam. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia jutro. Jutro już troszeczkę będzie ciekawszy odcinek. Po tych świętach już trzeba naprawdę ruszyć z kopyta z pracami i działać po prostu.